Słuchajcie, coś się szykuje i nie mówię tu o żadnym przecieku, clickbaitowej teorii, ani o nowych skinach z warsztatu. Mowa tu o tym, że Valve prawdopodobnie właśnie szykuje największą aktualizację od miesięcy i to może wydarzyć się zaraz po Majorze w Austin. Ale co dokładnie nas czeka? Nowe mapy, nowy sezon, nowe skrzynki, a może nawet i Gallery Case 2. W tym filmie pokażę wam wszystkie znaki, które wskazują na to, że coś wielkiego nadchodzi. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, to polecam ci zasubskrybować, zalajkować oraz być na bieżąco z naszymi materiałami. A my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Turniej Austin Major właśnie wchodzi w decydującą fazę play-off i to bardzo ważny moment nie tylko dla sceny e-sportowej, ale również dla graczy. Dlaczego? Bo Valve po takich turniejach zazwyczaj szykuje jakąś aktualizację. Zapowiedziany mamy nowy sezon, w sumie to idealny moment na dodanie też nowej aktualizacji, jeszcze lepszej niż poprzedni sezon. A teraz, gdy kończy się ten drugi sezon premier, to fajnie jakby wleciało coś konkretniejszego. I nie są to tylko moje teorie, bo wiele osób na Xie opublikowało tweety, w których spekulują o tym, co może nastąpić w najbliższych tygodniach i naprawdę jest tego masa. I są to osoby, które zazwyczaj się w swoich teoriach nie mylą. Ale nie jesteśmy tu przecież dla samych teorii, więc spójrzmy na kilka twardych danych. W grze nadal mamy tego naszego XM-a, który jest przedmiotem limitowanym. Jego żywotność to około jeszcze 24 dni, co wypada w połowie lipca. I co ciekawe, to już po Majorze. A skoro będzie nowy sezon, to możemy zobaczyć nowe rotacje map, nowe kolekcje dodanowych map oraz możliwość dodania paru właśnie map typu Cache albo na przykład Cobblestone. Co prawda większa szansa jest na to, że zobaczymy Cache'a niż Cobbla, ale może być różnie. Ale to nie wszystko, bo Valve może też dorzucić nową skrzynkę do na przykład aktualnego dropu, przy tym wyrzucić jakąś skrzynkę, która zostanie wycofana do tej puli, kiedy mamy tam 1% na to, że dropniemy tą skrzynkę po meczu. Co na pewno ucieszy wielu inwestorów takich skrzynek jak chociażby Fracture Case, czy może Recall. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. Mogą też wprowadzić nowe przedmioty w systemie Armory, co by było bardzo przydatne, tylko jestem ciekawy, czy Po takim dodaniu przedmiotów stare zostaną wycofane, czy też nie. Prawdopodobnie po takiej zmianie powinniśmy być poinformowani dużo wcześniej, bo tak zapowiedziało Valve. Na razie nie mamy żadnych informacji co do tego, więc zmian na razie jakichś większych nie oczekuję, no chyba że po tym 25 dniu zobaczymy od razu jakiś item limitowany, no bo tutaj nie musimy mieć żadnej informacji. Albo Valve zaskoczy nam czymś zupełnie nowym, czego się nie spodziewamy. Takim zaskoczeniem mogłyby być misje, które nie były w taki sposób przedstawiane przez nikogo, a zostały właśnie w taki sposób dodane. I tu pojawia się coś, co naprawdę rozpala wyobraźnię inwestorów, no i fanów skinów. Chodzi o to, że jest pewna teoria w internecie, ogólnie bardzo, bardzo ostatnimi czasy popularna, a chodzi o to, że możemy dostać kontynuację skrzynek z Armory. Chodzi tu o coś takiego, że możemy dostać Fever Case 2 lub Gallery Case 2. Wielu graczy zadaje sobie pytanie, czy warto teraz inwestować w te skrzynki? Oczywiście nie. Ale zdecydowanie inaczej by to wyglądało, gdyby skrzynki zostały usunięte, a weszły ich sequele. I to bardzo dobre pytanie, czy tak w ogóle może być. A historia pokazuje, że Valve lubi wprowadzać kontynuację skrzynek. Były na przykład chromy, chromy jedynki, później dwójki i tym podobne. Były potem Prizmy, Prisma 1, Prisma 2, czy chociażby Gamma 1, czy Gamma 2. Więc powstanie skrzynki takiej jak Fever Case 2 czy Gallery Case 2 brzmi całkiem realnie. No i musicie mi to przyznać. Ale pamiętajcie, że często jeżeli wychodzi sequel danej skrzynki, nawet jeżeli druga zostaje wycofana, to nie zawsze znaczy, że jest to ogromny zysk i tym podobne. No bo w praktyce wychodziło to zdecydowanie różniej. Kiedy weszła Prisma 2, to Prisma 1 zyskiwała jeszcze więcej na wartości. Dlaczego? Bo była bardziej ograniczona, no i miała w swojej kolekcji bardziej OG skiny. Więc jeżeli wyjdzie Fever Case 2, to nie znaczy, że Fever Case może być mega drogi, czy coś w tym stylu, chociaż taka sytuacja może nastąpić, ale tu dokładnie tego nie wiemy. Internet zalewają generowane przez AI grafiki wyglądające jak pełnoprawna skrzynka z gry Counter-Strike. Jednak pamiętajcie, że nie są to oficjalne screeny i w żaden sposób nie jest ta skrzynka jeszcze potwierdzona. To nie oznacza, że oficjalnie materiał ten trafi do Counter-Strike'a i takowa skrzynka wyjdzie, chociaż wygląda to w miarę legitnie. Ale społeczność jest gotowa na to, żeby taka skrzynka była dodana. Jestem ciekawy, czy Valve w jakiś sposób w końcu posłucha społeczności, czy dalej będzie miało nas gdzieś. Więc co wiemy? Major się kończy, sezon drugi się kończy, więc nadchodzi sezon trzeci, rotacje map nadchodzą wielkimi krokami, a teoria o Fever Case 2 i o Gallery Case 2 mają ręce i nogi, więc możemy się tego naprawdę spodziewać. Chociaż może wyjść to też inna skrzynka w tym samym Armory, więc jestem ciekawy, co wy sądzicie o tej teorii. Czy Valve nas zaskoczy, czy raczej czujecie, że będzie to powtórka z drugiego sezonu, a nic takiego większego na plus się nie zmieni. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tych zmianach, które mogą nadejść w najbliższym miesiącu do Counter-Strike'a. Czy wam by się podobały takie zmiany, czy niekoniecznie.